Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tą dzisiejszą katechezę chciałabym rozpocząć od bardzo prostego, może banalnego przykładu. Każdy z nas wie i ja również, czym jest czas, miłość, słońce, rodzina, dom. Ale kiedy ktoś się pyta, bym wytłumaczyła, czym jest wspomniany czas, miłość, słońce czy rodzina, nagle staje przed ogromnym problemem. Nie inaczej jest w życiu duchowym. Bardzo często spotykałam się z tym pytaniem, czym jest duchowość krwi Chrystusa? Czym jest dla mnie osobiście krew Chrystusa? Ja to wszystko wiem, ale trudno było mi wytłumaczyć, czym ona jest dla mnie tak bardzo osobiście. I z pomocą przyszło mi rozważanie nad treścią bardzo prostej modlitwy, jaką jest Ojcze Przedwieczny, tak często przez nas odmawianej z wyciągniętymi w geście ofiarowania rękoma. Chciałabym zaprosić na początku tej trzeciej naszej lipcowej katechezy, abyśmy się tą modlitwą wspólnie teraz pomodlili. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci najdroższą krew Jezusa Chrystusa. Niech ona zgładzi nasze grzechy, obdarzy zmarłych zbawieniem i zachowa Twój Kościół w miłości i jedności. Amen. Niech punktem wyjścia do naszych rozważań stanie się pytanie, czy wierzę w to, że Jezus przelał swoją krew za mnie? Czy to doświadczenie Bożej miłości jest w moim życiu realne? Czy doświadczam te, tej bezinteresownej Bożej miłości na co dzień? Mamy sześć prawd wiary, a jedna z nich głosi, co następuje, że Syn Boży stał się człowiekiem, umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. I mam dzisiaj do zakomunikowania bardzo dobrą nowinę. Bardzo dobrą nowinę, a brzmi ona: Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czy przyjąłem do swojego życia tę dobrą nowinę, która jest zapisana w Słowie Bożym? To jest bardzo dobra nowina, z którą nie wystarczy się tylko gdzieś osłuchać, ale przyjąć ją do swego życia, zrozumieć, zobaczyć w wydarzeniach szarych i codziennych obecność Chrystusa, który oddaje za mnie życie, który umiera za mnie, ale daje też nadzieję zmartwychwstania. Jak często zastanawiam się nad głębią tej prostej modlitwy, która jak chyba żadna inna wyraża głębię naszego charyzmatu. Moje ręce są puste, ale jestem gotowy przyjąć ten dar, który Ojciec ma już w swoim zamyśle dla mnie przygotowany. Idę z nimi pod krzyż, chociaż moja dusza wzdryga się na to spotkanie, ale to stamtąd mam czerpać. Głęboki sens tej modlitwy wyraża się również w jej wymiarze modlitwy zakładnika.
Jedna z naszych sióstr często mówi: idziesz na adorację, idziesz modlić się, bo stajesz się zakładnikiem za tych, którzy nie myślą o Bogu, nie myślą o modlitwie, mają, mają gdzieś może pod górkę do, do Pana Boga. Modlę się w tej modlitwie za grzeszników, za zmarłych, modlę się o jedność i miłość. I tą swoją modlitwą z wyciągniętymi rękoma obejmuję wszystkich bez wyjątku. I to stanowi o jej uniwersalnym charakterze, o jej powszechności. Bo zobaczmy, nikogo w niej nie omijam, nie wykluczam, bo Bóg jest Ojcem naszym, a nie moim. I jak strumień, który nawadnia pola, tak ta moja modlitwa, moje zanurzenie wszystkich we krwi Chrystusa niesie życie. My mamy nieść tą krew. Czy to nie było pragnieniem świętego Kaspra, kiedy też przepełniony miłością do Chrystusa ukrzyżowanego wypowiada bardzo słynne słowa: chciałbym mieć tysiąc języków, aby każdą duszę zdobyć dla najdroższej krwi Chrystusa. A kiedy nie mogę głosić słowem, bo może nie jestem kapłanem, nie jestem siostrą zakonną, nie jestem katechetą, ale to zawsze pozostaje mi ufna modlitwa. Francuski trapista, ojciec Hieronim, w takim bardzo niepozornym dziełku, a jednak bardzo głębokim dziele pod tytułem Możliwości i Melodie, napisał tak bardzo obrazowo o modlitwie. Drogę do raju pokonujemy przewożeni autokarami dobrego Boga. Gdyby nie to, nigdy nie, nie dotarlibyśmy do celu. Kilka pojazdów jest przeznaczonych dla przyjaciół Boga, a długi sznur innych dla pozostałych. Te ostatnie są darmowe. Natomiast za przejazd autokarem przyjaciół Boga trzeba zapłacić, a bilety są drogie. Ale najlepsze jest to, że przyjaciele Boga muszą opłacić swoje miejsce po dziesięć albo i dwadzieścia razy. W końcu przyjaciele zaczynają rozumieć, że płacą za innych, za tych, którzy podróżują bez biletu w długim sznurze darmowych autokarów. A kiedy po raz dwudziesty żąda się od niej zapłaty, skarżą się trochę swojemu panu, ale nie tak bardzo, bo wiedzą, że nie jest to jeszcze ostatni raz. Na tym właśnie polega nasza funkcja zastępcza. Koniec cytatu. Zatem, czy jestem przyjacielem Boga gotowym płacić własną krwią w zastępstwie za innych? Mam troszczyć się o to zbawienie innych, nieść tę krew, nieść tą krew innym ludziom. Na modlitwie powtórzę jeszcze raz, jestem zakładnikiem. W trzeciej tajemnicy fatimskiej siostra Łucja zapisuje taki pewien obraz, jak pod dwoma ramionami krzyża stoją dwa anioły, każdy trzymający konewkę z kryształu, do których zbierali krew męczenników i nią skrapiali dusze zbliżające się do Boga. Ludzie muszą być skropieni krwią Chrystusa, a my mamy tę krew nieść innym, podarować ją innym. Inna wielka święta, Święta Teresa z Lisieux, uderzył ją kiedyś obraz pływającej krwi Chrystusa. W pismach auto, autobiograficznych zanotowała: zasmuciłam się bardzo na myśl, że ta krew spada na ziemię i nikt się nie kwapi, aby ją przyjąć. Postanowiłam, że będę trwać w duchu stóp krzyża, by przyjmować tę boską rosę ze świadomością, że trzeba później rozlać ją na dusze grzeszników. Co to znaczy przyjąć krew? Czasami w domu jest wiele takich sytuacji. Widzę niepozmywane naczynia, rozrzucone ubrania dzieci i może chciałabym się już poskarżyć, może chciałabym ponarzekać, ale pozmywam te naczynia. Zbiorę po raz kolejny rozrzucone ubrania moich dzieci. Czy to nie jest właśnie przyjęcie tej krwi Chrystusa, która gdzieś, gdzie, która spływa, którą mogę zbierać? Czy nie jest to okazja do tego, aby rzeczywiście żyć charyzmatem krwi Chrystusa w tej mojej szarej, takiej niepozornej czasami codzienności? Ktoś bardzo obrazowo powiedział kiedyś, że krew Chrystusa to jest taki znaczek pocztowy, że moja praca, moja modlitwa, która idzie do nieba, potrzebuje takiego specjalnego znaczka. I ta prosta modlitwa, to ofiarowanie serca, moich prac, problemów jest takim znaczkiem, który trafić może też, który trafia też do nieba. A krew jest taką też pieczęcią, która przypieczętowuje ten, ten mój list, który chcę Jezusowi ofiarować, oddać. A ofiarować to niekoniecznie znaczy coś oddać, pozbyć się problemu. Mam bardzo dobrą znajomą, jest już mamą, babcią. Jest to kobieta bardzo dojrzała, nie wiekiem, ale taka dojrzała, taką Bożą mądrością. Przeżywa ogromne trudności związane ze swoim małżeństwem, ale ona się nigdy też nie skarży na swojego małżonka, na swoje dzieci, na wszystkie problemy, których doświadcza. I była jakaś taka sytuacja, że odwiedził nas nasz znajomy, młody mężczyzna, tak świeżo nawrócony, pełen jakiejś, nie wiem, pełen jakiejś euforii, też miłości na pewno do Pana Boga, ale zastanawiała mnie taka jedna sytuacja. Zaprosił kiedyś właśnie tą moją znajomą na ekstremalną drogą krzyż, ekstremalną drogę krzyżową. I mówi do niej, wiesz, słuchaj, pójdź z nami, naprawdę, to jest fajna sprawa, będziemy się razem modlić, będziesz mod- mogła oddać też ten swój krzyż, którego doświadczasz na co dzień. I bardzo mnie zdumiała odpowiedź tej mojej znajomej, bo ona popatrzyła się tak na niego i mówi, oddać krzyż? Krzyż trzeba dźwigać, nie oddawać. I muszę powiedzieć, że czułam się ogromnie zawstydzona jej dojrzałością, jej postawą, tą jej odpowiedzią. Krzyż trzeba czasami dźwigać, nie mogę go oddać. I ofiaruję Bogu coś, co tak naprawdę do mnie nie należy, bo co mam, czego bym nie otrzymał.
Dar w tym przypadku, ta krew Chrystusa, staje się równocześnie dla nas zadaniem. Bardzo mocno dziś utkwił mi w głowie obraz pewnego zaprzyjaźnionego z nami kapłana, który nas odwiedził. Sprawował też w naszym domu Eucharystię i na auli w miejscu centralnym mamy krzyż. I z jednej strony krzyża jest obraz Matki Królowej Przenajdroższej Krwi. Maryja trzyma w rękach, na rękach Jezusa, Jezus trzyma w ręku kielich. Ale z drugiej strony krzyża jest inny obraz naszego wielkiego świętego patrona, świętego Kaspra. Święty Kasper też trzyma w ręku kielich. I ten znajomy nasz ksiądz poczynił taką bardzo słuszną uwagę, bardzo słuszne, myślę, rozważanie przeprowadził, ponieważ mówił o tym, że no tak, Jezus ofiaruje ten kielich i święty Kasper ten kielich przyjmuje. Ale na obrazie, na którym widać świętego Kaspra z kielichem, który przyjmuje, widać również krzyż. Nie mogę przyjąć jakiegoś daru, yy, odrzucając jednocześnie krzyż. Skoro dar jest, jest jednocześnie zadaniem, to ja bardzo często swoją postawą mogę powiedzieć, nie chcę go przyjąć, ja nie mogę, może jestem za młody, może jestem za niedoświadczony, może brakuje mi jakiegoś doświadczenia, przygotowania, albo może mogę powiedzieć, nikt nie mam prawa czegoś narzucić, ale i mogę i ten dar krzyż przyjąć, jak wspomniana przeze mnie kobieta, nie odrzucając, nie wahając się, nie zastanawiając się, czy mam siły, czy mam zdolności, czy mam możliwości na to, żeby ten krzyż własnego życia przyjąć. Zobaczymy jeszcze jedną rzecz. Myślę, że każdy z nas bardzo dobrze to rozumie, że ja zostałem odkupiony, wykupiony z czymś bardzo bezwartościowym, najcenniejszym, najdroższym. I nie są to akcje, nie jest to stan konta, nie jest to jakieś bogactwo, nie jest to srebro czy złoto, ale zostałem wykupiony krwią Chrystusa. Czy ja dzisiaj w to wierzę, że ja bardzo osobiście, ja Anna, Krzysztof, Katarzyna, czy ja zostałem dzisiaj odkupiony krwią Chrystusa? Czy ja to przyjmuję do swojego życia? Nie tylko o tym pięknie mówię. Przeżywamy obecnie w Kościele takie trzy lata poświęcone pięknemu sakramentowi, jakim jest Eucharystia. Jest podczas tej Eucharystii, podczas mszy świętej taki moment, kiedy kapłan wypowiada słowa w górę serca, a my odpowiadamy, wznosimy je do Pana.
Przypominam, że nasza modlitwa Ojcze Przedwieczny, my ją w naszych tradycyjnie odmawiamy z wyciągniętymi rękoma w geście tego ofiarowania. I czy ta nasza modlitwa nie może być takim wzniesieniem nie tylko rąk, ale i serca do Pana? I pięknie komentuje ten moment Eucharystii święty Augustyn. Cytat. Wznieście się ponad ziemię. Ciało tego zrobić nie może, ale duch tak. Duch może wznieść się ponad ziemię. Umieść w niebie Twoje największe skarby. A cóż mamy cenniejszego nad duszę? Ale co właściwie oznacza mieć serce w górze? Oznacza to mieć nadzie- Oznacza to mieć nadzieję w Bogu. I jeszcze jedna analogia do Eucharystii. Wzniesione ręce, wzniesiony kielich. W kielichu jest krew Jezusa, ale powinna być i nasza. Na tym polega właściwy udział w Eucharystii. Jeżeli niczego nie położymy na ołtarz, do kielicha, to jaki jest mój udział we mszy świętej? Kilka miesięcy temu przyszło mi czytać biografię świętego Escrivy. Bardzo podobał mi się taki moment, kiedy w trzydziestym siódmym roku, a w Hiszpanii trwa wtedy wojna domowa, święty Josemaría Escrivá od, odwiedza wikariusza generalnego w Pampelunie. I co się tam rozgrywa? Na front są przygotowane kielichy i patena. Mają trafić te kielichy i patena do kapelanów wojskowych. U, u księdza biskupa są rozłożone te kielichy, są rozłożone pateny, były przygotowane do błogosławieństwa, do poświęcenia. I święty Josemaría Escrivá zapisał, że w pewnym momencie zostaje w tej kaplicy na moment sam. Rozgląda się, czy nikt go nie widzi, co robi. Podchodzi do tych kielichów, podchodzi do tych paten, a jest ich dwadzieścia pięć i na każdym z nich złożył pocałunek. By Pan Jezus, kiedy, kiedy zejdzie po raz pierwszy do tych świętych naczyń, spotkał się z tym moim pocałunkiem. Tak pisze w swoich wspomnieniach, w swoim pamiętniku święty Josemaría Escrivá. Jaki ogromny szacunek do samych naczyń świętych. Więc my, przychodząc na tą Eucharystię, ważne, abyśmy mieli świadomość, abyśmy też składali do tego kielicha to, co jest, to, co czym żyjemy, to, co dla mnie jest ważne na dziś, na teraz. I też w tym geście ofiarowania ofiarowali to, co jest też naszym krzyżem, co jest też taką, co jest też naszym jakimś takim cierpieniem, co chcemy Jezusowi ofiarować. Uczestnicząc w Eucharystii, przyjmując Jego ciało i krew, mamy coraz bardziej stawać się Chrystusowymi.
I wybieram drogę modlitwy, konkretną drogę powołania, na której staję się już nie tylko uczniem, ale i świadkiem. I świadkiem, który dojrzał do swej odpowiedzialności za świat, a ta odpowiedzialność realizuje się właśnie w modlitwie za wszystkich, bez wyjątku. I na nowo pojawia mi się tutaj ten temat zakładnika. Jestem tutaj, modlę się za innych, dla innych, w trosce o innych, o ich zbawienie. I nawet jeżeli jesteśmy bardzo twórczy, bardzo zaangażowani, jesteśmy, nie wiem, wspaniałymi katechetami, nauczycielami, prowadzimy szeroką działalność charytatywną, ewangelizacyjną, to tak naprawdę niewiele będzie z naszej pracy, bo wszystko jest łaską. I na tej naszej modlitwie, codziennej modlitwie, nawet jeżeli to jest modlitwa krótka i prosta, jak to nasze Ojcze Przedwieczne, to jesteśmy po to, abyśmy tą łaskę niejako ściągali na ziemię, abyśmy ją sprowadzali na ziemię. I może poczujmy się jak dzieci, które ofiarują coś swojemu tacie, ale i proszą ojca o coś. Dziecko nie ma problemu ze słowem daj. Jeżeli czuję przepaść pomiędzy jego osobą, jego ofiarą, a sobą i własnym życiem, niech mnie to nie martwi. Jestem stworzeniem, które staje przed swoim Stwórcą. Tak przypomina mi się bajka o chłopcu, który przychodzi do groty betlejemskiej. Widzi różnych ludzi, którzy przynoszą Jezusowi bardzo cenne dary, a on nie ma nic. I podchodzi do Jezusa, chciałby mu coś ofiarować, ale nie ma żadnego daru. I wtedy słyszy głos: oddaj mi ten potłuczony talerz. Chłopiec wyciąga talerz z kieszeni, rzeczywiście ma ten talerz, ponieważ rano była w domu awantura, uderzył w stół, spadł talerz, który się rozbił. Było mu strasznie wstyd. Ale Jezus chce od niego ten potłuczony talerz. I mogę Jezusowi dzisiaj ofiarować to moje potłuczone życie, moje może nieudane próby wyjścia z nałogu, moje porażki, mój każdy brak miłości, niepowodzenia, mój lęk o bliskich. I żeby ten nasz czas ofiarowania, kiedy jestem na Eucharystii, nie był też takim czasem zmarnowanym, to myślę sobie, że warto przeprowadzić takie małe, drobne ćwiczenie. Bardzo proste ćwiczenie. Jeżeli ono wejdzie później nam w krew, myślę, że przeżywanie Eucharystii stanie się o wiele prostsze, o wiele też głębsze. Spróbujmy narysować dzisiaj sobie w domu kielich. Może jakimś ołówkiem, może kredką, nieważne. I może wypisać sobie w tym kielichu ołówkiem to, co, co stanowi wino mojego życia, to, czym żyję dzisiaj, teraz. Te właśnie moje lęki, te właśnie moje porażki, te może moje trudne doświadczenia.
Jutro, pojutrze, kiedy będę na Eucharystii, pomyśl o tym, co chcę Jezusowi ofiarować. I tak przez kolejne dni wpisywać w ten kielich to, co jest winem mojego życia, to, czym żyję na co dzień, bo chcę to ofiarować na Eucharystii, ale też chcę ofiarować to Jezusowi w tym prostym geście, w tej prostej modlitwie, gdzie naprawdę mogę zabrać, przedstawić Jezusowi wszystkich, tych, których kocham i tych, których może ciągle kocham za mało. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci najdroższą krew Jezusa Chrystusa. Niech ona zgładzi nasze grzechy, obdarzy zmarłych zbawieniem i zachowa Twój Kościół w miłości i jedności. Amen.